Siema, cześć, witajcie na kanale w kolejnym odcinku. Będzie to odcinek, który nie każdemu się spodoba. Dzisiaj dam wam rady, dzięki którym ja zostałem milionerem, w które ja wierzę i postarałem się w tym filmie nazbierać jak najwięcej wartości, którą mogę wam przekazać. Pierwszą rzeczą najważniejszą jest to, że lepiej zawsze próbować, lepiej tracić wszystko, lepiej zaczynać od nowa 10 razy, ponieważ na samym początku nie masz dosłownie nic. Wiesz, ludzie boją się stracić wszystko, co mają, ale jeśli nie mają nic, to czego tak naprawdę boją się stracić? I uwierz mi, gdy zacząłem zarabiać pierwsze pieniądze, to nie wydawałem ich na fajne rzeczy, nie wydawałem ich na fajne ubrania, mocne komputery, nowe telefony, czy jakieś tam głupie imprezy, tylko dosłownie przepalałem te wszystkie pieniądze na biznesy. Często głupio, często rozwalałem te pieniądze na te biznesy, często łudziłem się, że coś będzie, a nie było. Ale jest takie przysłowie, że jeśli żyjesz życiem, którego nie chcesz, zaryzykujesz i ci się nie uda. Tak naprawdę nic nie straciłeś, ponieważ i tak ci się nie podoba egzystencja tym życiem. I bardzo dużo ludzi marnuje swoje życie, marnuje lata tak naprawdę. Zastanawiają się, czy już powinni zacząć. Czasem myślą, że jeszcze nie są gotowi, że coś musi się wydarzyć, żeby rozpocząć. No i przez to dosłownie stoją w miejscu, boją się podejmować ryzyko, to się coraz bardziej zapętla, to jest coraz gorsze. Dosłownie im więcej czasu mija, tym ty coraz bardziej tracisz pewność siebie co do siebie, wiary w to, że faktycznie mogłoby ci się udać. I w moim odczuciu, w moim przekonaniu, ja wolę dużo bardziej tracić pieniądze, przepalać je z bardzo prostego względu. Pieniądze da się odrobić, a czasu nie odzyskasz. Dlatego jeśli mam szansę na spełnienie moich marzeń, a ryzykiem są cyferki na koncie, to w mojej opinii nie jest to żadne ryzyko. Dużo cenniejsze jest dla mnie popełnienie tych wszystkich błędów, stracenie tej całej kasy w wieku kilkunastu lat, w moich latach 20., ale w końcu wypracowania czegoś, co pozwoli mi przykładowo w wieku 30 lat przejść na emeryturę. Kolejną wielką drugą radą jest to, że na banknotach nie ma opinii innych ludzi. Jakiś czas temu wydawałoby mi się bliska mi osoba, którą szanowałem. Jest to osoba wykształcona, która również zarabia bardzo dobre pieniądze, ale przyszła do mnie i powiedziała, że ona nie uznaje tego, że ja sobie robię coś w internecie, zarabiam pieniądze, tego, że sam handluję sprzętem Apple'a, tego, że nauczam innych tego i że ona tego nie uznaje i ja nigdy nie powinienem zarabiać takich pieniędzy, jakie zarabiam. I na początku bardzo mocno mnie to dotknęło. Nie dotknęłoby mnie to, gdyby to była obca osoba, ponieważ zdanie obcych osób totalnie się nie liczy, ale często osoby z twojego środowiska będą cię negować i ściągać w dół. Zdałem sobie sprawę, że końcem dnia nie ma to żadnego znaczenia. Nie mam opinii tej osoby napisanej na banknocie, gdy idę do sklepu. Ta opinia nie widnieje na masce mojego samochodu. Gdy spędzam wszystkie te piękne chwile w moim życiu, gdy buduję swój biznes, gdy go rozwijam, dosłownie tego nie słyszę bądź nie widzę, to to po prostu nie istnieje. Dlatego też w tym znaczeniu można powiedzieć, że hejt nie istnieje. Nie istnieje, jeśli nie bierzesz go do siebie, jeśli nie zwracasz na niego uwagi, to po prostu to nie może cię skrzywdzić z prostego względu, że końcem dnia liczy się to, że to ty wracasz swoim wymarzonym samochodem, zmierzasz ku swojemu wymarzonemu życiu, a przecież z tą osobą nie będziesz spędzać tego życia. Liczy się tylko i wyłącznie twoja satysfakcja. A najczęściej tak naprawdę to jest tylko i wyłącznie ból dupy, no bo jeśli ktoś przykładowo spędził 10 lat na tym, żeby studiować, rozwijał karierę przez 15 lat, a ty łącznie tych lat posiadasz mniej i powiedzmy osiągasz dużo większe cele, to taką osobę to zwyczajnie boli, ponieważ wie, że mogła zrobić tak samo jak ty. I taka też jest prawda, że niczyja opinia nie płaci za twoje rachunki, niczyja opinia nie wlewa ci paliwa do samochodu i trzeba sobie też wyznaczyć cele, do których zmierzamy, bo jeśli po prostu chcesz być najbardziej lubianą osobą, to to rób. Jeśli chcesz robić biznes i na tym zarabiać, to rób tak, żebyś był zadowolony ty i twoi klienci. A opinią postronnych osób można dosłownie sobie wytrzeć dupę i iść dalej. Kolejną lekcją w moim życiu jest to, że idealnej sytuacji nigdy nie będzie. Tak naprawdę to jest tylko i wyłącznie twoja wymówka ze względu na to, że jesteś leniwy, ponieważ dużo osób sobie mówi, teraz jeszcze nie mam tyle pieniędzy odłożonych, żebym mógł zacząć. Jak będę w lepszym stanie psychicznym, to zacznę. Nie mam tyle sprzętu, nie mam tyle budżetu, nie mam tyle czasu. Nie oszukujmy się, to wszystko to są tylko i wyłącznie pierdolone wymówki. I to dosłownie osób, które nie są ze sobą szczere. Ponieważ taka osoba zamiast być ze sobą szczera i powiedzieć, jestem po prostu leniwą ciotą, nie umiem ruszyć dupy, nie chce mi się pracować, to wszystko wygląda fajnie, ale poświęcenie tego czasu to dla mnie za dużo, wolę zostać tam, gdzie jestem. I nic w tym złego, dużo lepiej jest być taką osobą, niż osobą, która wymyśla i stawia sobie specjalnie przeszkody, które nie istnieją i wmawia sobie, że tylko dlatego nie zacząłem, ponieważ nie mam ekstra wolnego w tym miesiącu. Jeśli się na tym teraz złapałeś, nic w tym złego, sam tak robiłem, sam straciłem przez to blisko 2 lata, ponieważ gdy nagrywałem filmy na zlecenie na YouTube'a, to tak naprawdę robiłem sobie bardzo duże przerwy i zbierałem sprzęt. I uwaga, co teraz? Magia, kurwa. W tym momencie nagrywam na telefonie, <laughs> ponieważ nie liczy się ten cały sprzęt, wszystkie ułatwienia wokół, tylko liczy się to, jaką wartość masz do przekazania. Kolejną rzeczą jest to, żeby nie być skromnym. To jest najbardziej kontrowersyjny punkt na świecie. Ludzie nienawidzą ludzi, którzy nie są skromni. Zawsze mają problem do tego, że ktoś ma duże ego. Dlaczego? Ponieważ jak masz duże ego, ponieważ gdy nie jesteś skromny, chwalisz się swoimi sukcesami, to nagle zaczynasz się wyróżniać spośród tych ludzi, którzy nie osiągają tych sukcesów, nie wymagają dużo od siebie i od swojego życia. Ich to po prostu wkurwia. Oni nie potrafią sobie z tym poradzić, że ktoś osiąga coś, czego oni nie osiągają. 1000 razy bardziej wolę być dumną osobą z moich osiągnięć, motywować się dalej do osiągania rzeczy niemożliwych, żyć z poczuciem tego, że jestem wartościowym człowiekiem, który dużo osiągnął, dzięki temu ciągnąć innych ludzi za sobą, być osobą, która jest uważana za arogancką. Jakie to ma znaczenie końcem dnia? Kiedy ja łapię życie i zabieram wszystko, co sobie wymarzyłem, wszystko, co chcę. Z drugiej strony będzie jakaś osoba, która mówi ci, że masz być skromny. Nie dzięki, ty sobie zostań skromny, a ja będę żyć po swojemu i będę brać wszystko, na co mam ochotę. Kolejną lekcją jest to, że nie licz na to, że ktoś bogaty ci pomoże. Nieraz dużo ludzi próbuje się wokół mnie zakręcić. Kiedy ja byłem młodszy, czasem kręciłem się w towarzystwie bogatszych osób, nie koleżeńsko, tylko typowo biznesowo, czyli gdzieś tam umawiałem się na jakieś spotkania, jeździłem w miejsca, gdzie są ci bogaci ludzie i liczyłem na to, że uda mi się coś z tymi osobami zrobić, że one gdzieś mnie przygarną, docenią mój pomysł, zrobimy coś wspólnie i ja nakładem pracy, on nakładem finansowym, coś razem zrobimy. Bogata osoba nie jest bogata z przypadku. Jeśli ta bogata osoba posiada pieniądze, posiada zasoby i wszystko do tego, żeby zrobić ten biznes, ty przyjdziesz z tym pomysłem, na początku może będziesz potrzebny, na końcu zostaniesz wyjebany z biznesu. Brutalne, prawdziwe.
Jeśli ktoś łudzi się, że jest inaczej, to tylko i wyłącznie zasługuje na to, żeby nauczyć się ciężką lekcję. Kolejną lekcją jest to, żebyś nie był naiwny na starych znajomych. Stary, ile ludzi się do mnie odezwało, z którymi nie miałem kontaktu 5 lat. I to jest najgorsze, że te skurwysyny odzywają się do ciebie w taki bardzo podstępny sposób, na zasadzie siema, co tam słychać u ciebie, siema, bardzo fajnie sobie radzisz. Te osoby zawsze niesamowicie mocno się maskują i niesamowicie również maskują swoje prawdziwe intencje. Oni nie chcą się dowiedzieć, co u ciebie słychać, im nie zależy na tym, żeby tobie było dobrze, oni po prostu chcą wyciągnąć dla siebie korzyści. Z prostego kurwa względu. Dlaczego odzywają się teraz? Dlaczego jeśli osiągasz jakiś sukces? Dlaczego nie odezwali się przykładowo rok temu? Dlaczego nie odezwali się pół roku temu? Dlaczego nie odezwali się 2 lata temu? Ponieważ byłeś kurwa niewidoczny i nie było opcji wyciągnąć z ciebie żadnej korzyści. Ja niestety na samym początku byłem podatny na takie rzeczy. Absolutnie nie straciłem żadnych pieniędzy, ponieważ obudziłem się w porę, ale niestety życie jest brutalne, trzeba odrzucić jakikolwiek sentyment w swoim życiu. Prawdziwe osoby są tylko i wyłącznie te, które były z tobą od samego początku, ale też trzeba uważać, żeby nie stać się bankomatem. Hej, moje życie się zmieniło, ale nasza relacja się nie zmieniła. Jeśli będziesz żyć z takim podejściem w ten sam sposób, to zauważysz, jak brutalne jest to, jak szybko znikną te osoby, które się do ciebie odezwały po raz kolejny. I zobaczysz, jak dobrze dalej wyglądają relacje, które masz od samego początku. Kolejną lekcją jest to, żeby nie słuchać się ludzi, którzy są dużo starsi od ciebie i mają wrażenie, jakby byli mędrcami życiowymi, ale jednak ich życie nie jest tam, gdzie powinno być. Okej, rozumiem to w 100%, że nie każdy musi mieć Lambo, nie każdy musi mieszkać w pałacu, 100%. Ale jeśli ktoś stawia się w roli autorytetu tylko i wyłącznie dlatego, że ma 40 lat, a ty 20, wasze etapy dzieli w życiu tylko i wyłącznie to, że oni mają stałe zatrudnienie w pracy, której nienawidzą, za pieniądze, które niestety na nic nie starczają, a ty jesteś gdzieś tutaj na początku. Nie słuchaj ich rad biznesowych. Wiem, że może masz kogoś w rodzinie, kogo bardzo lubisz, bardzo szanujesz, może masz przyjaciół, kolegów, znajomych i może oni sami też nie chcą dla ciebie źle. Nie wątpię w to, że niektórzy na pewno mają bardzo dobre intencje wobec ciebie. Ale rzecz w tym, że oni po prostu nie wiedzą. Oni nie wiedzą lepiej niż ty, ponieważ gdyby wiedzieli, to żyliby twoim życiem marzeń i byliby dla ciebie inspiracją. I niestety ich opinia, ich zdanie i ich teoretyczna chęć pomocy może być bardzo szkodliwa i może doprowadzić do tego, że popełnisz błędy i będziesz w tym samym miejscu, w którym są te osoby. Idealnym przykładem jest to, że mi nawet jeszcze 1,5-2 lata temu wszyscy mówili, że mam iść do szkoły na studia i może znajdę jakieś dobre zatrudnienie, ale ja zdałem sobie sprawę z tego, że jeśli ja mam iść przykładowo do szkoły na 5, 7, 10 lat, tylko i wyłącznie po to, żeby zarabiać mniej niż na magazynie w Holandii, to dla mnie to po prostu nie ma sensu. Wybaczcie, jeśli są tu jakieś osoby, które są wykształcone. Ja wiem, że są zawody, które są w stanie wypłacić dużo po studiach, ale to nie jest tak, że każdy lekarz będzie jeździć Ferrari. To tak nie wygląda, to tak nie działa.
Jacy lekarze jeżdżą Ferrari, czy jacy prawnicy? Ci najbardziej zaradni z wielkimi firmami. Bum, taka prawda. Jeśli pojadę sobie pod przychodnię, nie widzę o 15, 17, żeby wyjeżdżało Ferrari 488 za nim Lamborghini Urus. Tak to nie działa. Oczywiście, że są tacy lekarze i prawnicy, którzy zarabiają takie pieniądze, ale to nie są zwykli lekarze i prawnicy, tak samo jak zwykli ludzie, którzy nie są lekarzami i prawnikami, też statystycznie nie prowadzą takiego życia. Dlatego ja osobiście preferowałem poświęcić przykładowo te 6 lat, które poświęciłbym na studia, na studiowanie biznesu, na praktyczną naukę biznesu na próbach i błędach. I to były moje praktyczne studia, za które nikt mi nie dał dyplomu, ale czy potrzebowałem tego dyplomu, i tak nikt mnie nie zatrudnia. To jest brutalna prawda, choć niektórzy będą mi zaprzeczać tylko i wyłącznie dlatego, że przykładowo sami zmarnowali czas i nie potrafią się do tego przyznać. Kolejną niesamowitą radą jest inwestowanie w siebie. Sam jak miałem 20 tysięcy złotych oszczędności, było to około 2 lata temu, wydałem 16,5 tysiąca złotych na mentoring dropshippingu organicznego. Na dropshippingu nie zarobiłem nic, ale pewną wiedzę z tego na pewno wykorzystałem w dalszym życiu. Sam osobiście po dzień dzisiejszy inwestuję w wiedzę, kupuję kursy, rozwijam swój intelekt. Ale drugą sprawą jest to, że rzecz, którą zaniedbałem, która też jest inwestycją w siebie, to moja sylwetka. Aktualnie cisnę w trybie rakiety do tego, żeby być nie tylko i wyłącznie bogatym finansowo, ale też zdrowo, dlatego zacząłem się bardzo czysto i zdrowo odżywiać, dlatego też ciężko ćwiczę i chcę mieć bardzo nieprzeciętną sylwetkę. To jest również bardzo dobra inwestycja, w którą warto inwestować. Wszystkie Twoje doświadczenia, cała Twoja wiedza, cały Twój intelekt jest również dużym bogactwem i nigdy nie warto żałować pieniędzy na rozwój samego siebie. Kolejną lekcją jest to, żeby nigdy nie dać sobie wmówić tego, że jesteś gorszy. Wiesz, do mnie przychodzą ludzie, którzy mówią na zasadzie, bo nie ukończyłeś szkoły i tak było przez długi czas, bo ty byłeś uzależniony od zioła. Co z tego? Czy dzisiaj ma to jakiekolwiek znaczenie? Nie wiem, dosłownie w tym super samochodzie chodzi mi bardziej nierówno silnik, czy co? Są niestety ludzie, którzy bardzo mocno będą chcieli ściągnąć cię w dół, wmówić ci, że ty jesteś jakiś gorszy. Są ludzie, którzy sami sobie to wmawiają. Tak naprawdę to, gdzie się urodziłeś, nie ma totalnie żadnego znaczenia. Nieważne skąd pochodzisz. Ja osobiście miałem bardzo ciężkie dzieciństwo, zostałem odebrany od matki, wyprowadziłem się z domu, gdy miałem 16 lat, później dorastałem u mojej babci i prawda jest taka, że ciężkie czasy tworzą twardych ludzi. Mam takie wrażenie, że te osoby, które są powiedzmy gdzieś tam z dna, mają największe predyspozycje do tego, żeby osiągnąć największy sukces życiowy, ponieważ mają motywację, której nie mają ludzie, którzy są na środku. Ci ludzie na środku zawsze mają wsparcie rodziny, zawsze mają na kogo liczyć, jeżdżą na wakacje, dostają samochody od rodziny, więc dużo mniej muszą zdobyć same. Dlatego jeśli teraz jesteś na samym dnie, nie martw się, też byłem, też sobie poradziłem. Nie była to absolutnie krótka droga, ale nigdy w życiu przez tą całą drogę, podczas której było milion zwątpień, nie wyobraziłbym sobie dosłownie, że znajdę się w takim miejscu, w jakim jestem dzisiaj. Dlatego warto jest pochylić głowę, wykonać ciężką pracę Wiele razy odnieść porażkę, zdecydowanie to się odpłaci. Wszechświat jest niesamowicie sprawiedliwy, każdy dostaje dosłownie to, na co zasługuje. Jeśli zasłużysz na te super samochody, to je dostaniesz. Kolejną lekcją jest to, żebyś wydawał pieniądze, jeśli sprawia ci to szczęście. Nie mówię o tym, że masz głupio wydawać pieniądze, nie masz kupować flaszek za 600 zł, nie masz chodzić do klubów, gdzie wydajesz 2000 zł za noc, absolutnie nie, to jest głupota. I to ma bardzo zły wpływ na twoją duszę. Nie chodzi o to, żebyś kupował drogie ubrania. Patrz stary, ja jestem w tej samej bluzie, w której jechałem w C1 2 lata temu. Chodzę w zwykłych Adidasach, ale patrz, moją wielką pasją są samochody. I nie oszczędzam pieniędzy na samochody, wydaję bardzo dużo pieniędzy na samochody. Ale dlaczego? Ponieważ daje mi to szczęście, daje mi to radość. Wiem, że mam po co pracować. Nie jest tak, że pracuję dla jakichś cyferek, które w danym momencie mogą dosłownie wyparować z mojego konta. Życie jest krótkie i nie warto jest oszczędzać na ostatnią chwilę i mordować się tylko i wyłącznie po to, żeby popatrzeć końcem dnia na jakąś cyferkę. Jak najbardziej inwestuj pieniądze, ale też nie zapomnij się cieszyć tym, na co pracujesz. Nigdy nie wiadomo, co będzie jutro, nigdy nie wiadomo, czy jutro będzie dane ci się obudzić, dlatego warto jest przeżyć to życie tak, żeby na samym końcu być z tego zadowolonym. Ponieważ uwierz mi, kolejny milion na twoim koncie nie da ci takiej satysfakcji i radości jak to, co możesz z nim zrobić. I ja jestem tego typu osobą, że dużo bardziej wolałbym jeździć w samochodzie za 1 000 000 złotych. Oczywiście moim samochodem bez żadnych zobowiązań, nie na kredyty, nie na raty, nie na leasingi, ponieważ po pierwsze umiem te pieniądze zarobić, a po drugie wyobraź sobie skończyć jak taka osoba, która ma miliony, a żyje dosłownie jak jakiś nędzarz. I co z tego, że masz miliony, gdy żyjesz gorzej niż ludzie, którzy pracują w przeciętnej pracy? Jaki jest tego dosłownie cel? Gdybym miał tak żyć, to wolałbym dosłownie pójść do zwykłej pracy, nie mieć tego całego stresu, tych wszystkich obowiązków, które posiadam i całe dnie reszty spędzać na siłowni. To byłoby serio dużo lepsze rozwiązanie. Kolejna rzecz. Jeśli już zarobisz pieniądze, nie inwestuj w marzenia biznesu innych. Pamiętasz, jak na samym początku tego filmu powiedziałem o tym, że są ludzie, którzy są bogaci. Ty przychodzisz do nich z pomysłem, zostaniesz wydymany. Druga rzecz, nie bądź tą osobą po drugiej stronie i ty nie zostań wydymany. Ile mi dziennie ludzi wysyła pomysły na biznes i wyobraź sobie, że ci wszyscy ludzie mają tak świetne pomysły na te biznesy, ale żadna z tych osób nie chce nawet 10 tysięcy w ten biznes zainwestować. I myślą, że zostaniemy wspólnikami, ponieważ on przyszedł do mnie z pomysłem, ja będę inwestować i teraz się będziemy dzielić pieniądzami. Jaki jest efekt uboczny? Efekt uboczny jest taki, że wyobraź sobie, że ta osoba nie ryzykuje dosłownie niczym. To może być totalna klapa. I ty przykładowo przepalisz 200 tysięcy, a taka osoba na końcu powie: a, ups, sorry, nie wyszło, trudno. Co taka osoba straciła? Nic. To są takie pasożyty, które generalnie chcą próbować biznesu ryzykiem innych osób. Prawda jest też taka, nie oszukujmy się, że jeśli tak naprawdę to ty masz pieniądze, to sam możesz zrobić ten biznes, ty nie potrzebujesz tej osoby. Dlatego takie układy nie wychodzą, one są z obu stron zawsze przegrane. Więc podsumowując krótkim zdaniem, pamiętajcie, że po pierwsze nie ma rzeczy niemożliwych, po drugie trzeba uważać na ludzi i warto jest walczyć o swoje za wszelką cenę, ponieważ nikt inny ani opinia innych ludzi nie ma żadnego wpływu na waszą rzeczywistość. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeśli chciałbyś się nauczyć handlu telefonami bądź sprzedaży produktów cyfrowych w formie e-booków, kursów, zapraszam Cię poniżej do opisu.
To są rzeczy, którymi ja się zajmuję, na których ja osobiście zarabiam, na których osobiście mam udokumentowane zarobki już w milionach złotych oraz ponad 1400 wyników moich klientów. Jeśli to brzmi dla Ciebie sensownie, zapraszam Cię do opisu. Mam nadzieję, że zobaczymy się w środku oraz z całego serca życzę Wam miłego wieczoru, a na kanale widzimy się już niebawem.